Bardzo poruszyła mnie historia wczorajszego napadu na szpital w Krakowie i zabójstwa lekarza przez nożownika. Tego samego dnia, czyli 29 kwietnia, doszło do kolejnego napadu. Tym razem w Częstochowie została napadnięta lekarka udzielająca pacjentowi pomocy. Ona na szczęście przeżyła. Składam rodzinie ofiary najszczersze kondolencje, a lekarce szybkiego powrotu do zdrowia i aby nie zwątpiła w sens pomagania innym. Na kanwie tych strasznych wydarzeń należy zapytać o jedno. Co doprowadza do takich dramatów? Tak, nie jestem lekarzem, nie mam wykształcenia medycznego, ale myślę, że jako ekspertka od tworzenia treści na strony internetowe, na social media, jako obserwatorka social mediów, myślę, że można powiedzieć o kilku przyczynach. Po pierwsze, bardzo, bardzo duże przyzwolenie na działalność takich pseudomedyków, ludzi, którzy oferują jakieś magiczne płyny na różnego rodzaju dolegliwości, którzy wcale nie są lekarzami, a po prostu chcą sprzedać swój produkt. Te płyny typu Lugola, Jodika, jakieś płyny hormonalne, które mają zwalczać dolegliwości, zaburzenia hormonalne na przykład, jakieś środki odchudzające i tego innego, i tego innego, i tego typu rzeczy. Ci ludzie, nie mając wykształcenia medycznego, prowadzą działalność paramedyczną, pseudomedyczną, gdzie najczęściej obrażają onkologów, endokrynologów, ginekologów, pediatrów, internistów. Zdarza się, że okulistów, ortopedów, radiologów. Określeń, jakie tam padają, naprawdę nie będę cytować, bo po prostu kulturalnemu człowiekowi to nie wypada. Ale trzeba powiedzieć wprost, że są to życzenia śmierci, pobicia, utraty prawa do wykonywania zawodów, zrobienia krzywdy rodzinie i tak dalej. Jest tych gróźb mnóstwo, a samorządy lekarskie albo nie reagują, albo są minimalne reakcje. Raptem toczy się sprawa jednego takiego człowieka, podczas gdy jest tego w internecie mnóstwo, naprawdę mnóstwo. Kolejna kwestia to wydarzenia w Oleśnicy. Atak posła Brauna i posła Pilca, alarm bombowy, które jak na razie pozostają bezkarne. Jest ogromny hejt na lekarkę, która dokonała aborcji w 9. miesiącu ciąży. Nie będę do tego tematu wracać, ale trzeba przyznać, że pozwala na to, pozwala na to stowarzyszenie, specjalistyczne stowarzyszenie, które nie robi z tym praktycznie nic. A jeszcze jeden lekarz z tego stowarzyszenia to wspiera po to tylko, żeby bronić siebie. No, tak nie powinno być. Musi być solidarność całego środowiska medycznego i pacjentów przeciwko takim ludziom, przeciwko hejterom, bo każdy tak przeciwko wszelkiej maści antyszczepionkowcom, obrońcom życia, pseudomedykom, ludziom, którzy chcą zarobić na jakichś w cudzysłowie cudownych suplementach diety. Pamiętajmy, że każdy taki hejt, zwłaszcza jeżeli jest gdzieś tam popierany przez polityków, a w przypadku na przykład Oleśnicy mamy to, bo popiera to i Braun, popiera to Mentzen, popiera to Nawrocki, no, ich partie. Popierają to media konserwatywne, które dokładają oliwy do ognia. Musimy pamiętać o tym, że takie przypadki powodują, że sfrustrowani pacjenci atakują lekarzy, bo każdemu się wydaje, że jest ekspertem, że on wie lepiej, jak leczyć, bo on wysłuchał jakiegoś szarlatana z TikToka albo przeczytał coś w internecie i uważa, że aha, dana terapia nie była skuteczna, bo lekarz to jest taki, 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 bo on usłyszał od kogoś tam, że taki, taki środek byłby lepszy. No nie. I naprawdę tacy ludzie powodują ataki. Bezkarność posłów, bezkarność mediów konserwatywnych, bezkarność obrońców życia.
Bezkarność antyszczepionkowców powoduje, że zwykli ludzie, czasami pijani, czasami pod wpływem narkotyków, czasami po prostu wzburzeni, zdenerwowani, dokonują ataków na lekarzy. Dlatego apeluję o solidarność, bo dzisiaj są lekarze, jutro ofiarami takich ataków mogą być pacjenci w szpitalach. Bo ktoś po prostu uzna, że nie tylko lekarz zasługuje na karę, ale jeszcze i pacjent, tak. No to kretynów naprawdę nie brakuje. Ludzi, którzy bez sumienia, bez pomyślunku. No, mamy w Polsce pod dostatkiem. Tego moim zdaniem jedynie solidarność pacjentów i lekarzy oraz solidarność z lekarzami, samorządów lekarskich, ministra zdrowia może zwiększyć bezpieczeństwo. Oczywiście musi być ustawa o strefach buforowych w szpitalu, o bezpieczeństwie w placówkach medycznych, zapewniająca lekarzom, zwłaszcza tym atakowanym przez różnego rodzaju środowiska, ochronę. Muszą być jakieś bramki, które w szpitalach, dzięki którym będzie można wykryć osobę wnoszącą niebezpieczne narzędzia. No są potrzebne naprawdę gruntowne zmiany, aby takich sytuacji nie dochodziło, ale przede wszystkim muszą zajść zmiany naszej mentalności. Nie bądźmy lekarzami na siłę, zaufajmy tym lekarzom. Mimo ogromnego hejtu, który się wylewa, mimo mowy nienawiści. Niech się nam się nie wydaje, że wszystko, naprawdę wszystko wiemy. Jeżeli ktoś ma wątpliwości, czy dana diagnoza jest właściwa, niech idzie do innego lekarza, ale niech nie atakuje tamtego, tak. No po prostu no mi zabrakło słów po tym wydarzeniu. A rzadko kiedy brakuje mi słów. Dziękuję za wysłuchanie. Jeżeli chcecie, to subskrybujcie, postawcie lajka, możecie to i poślijcie dalej.